Choć był postacią fikcyjną, na stałe wpisał się w klimat i Londyn. Tak, Sherlock Holmes. Sherlock Holmes za sprawą powieści Sir Artura Conana Doyle'a stał się pełnoprawnym mieszkańcem Londynu i szczerze mówiąc, będąc tutaj w stolicy Wielkiej Brytanii, nie można sobie tego odpuścić. Postać filmowa, postać również literacka. Postać Sherlocka Holmesa oczywiście jest nierozerwalnie związana z Baker Street Station. Ma swoją niesamowitą historię, bowiem tutaj właśnie łączy się aż 5 linii metra, tych głównych obsługujących całe miasto, 10 różnych peronów, największa pod względem właśnie peronów linia w londyńskim metrze. To jest właśnie to miejsce, miejsce również bardzo ciekawe architektonicznie. Już za chwilę zabiorę Państwa w tę podróż na Baker Street. Wygląda naprawdę pięknie i nawet można znaleźć Sherlocka Holmesa gdzieś na ścianach. Metro na Baker Street załadowane, za chwilę odjedzie kolejny wagonik, a ja zapraszam Państwa tutaj w podróż w czasie, podróż w czasie Londyn poprzedniego wieku. Tak to wyglądało, proszę. I kolejna ciekawostka z Baker Street, jak Państwo widzicie, wagonik zatrzymuje się albo kończy swój bieg i jest kilka przęseł tego wagonika, jeśli tak mogę to nazwać, gdzie nie można wysiadać. Informowani są pasażerowie o tym, że należy po prostu przesunąć się, aby wysiąść po prostu kawałek dalej. Zaraz to dokładnie zobaczymy. Proszę się temu przyjrzeć. Dlaczego tak jest? Metro oczywiście jest dłuższe, wagoniki są dłuższe, tak aby była przepustowość i można było wozić pasażerów. I proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ale stacja była budowana bardzo, bardzo dawno temu, w poprzednim wieku, więc wtedy metro było zdecydowanie krótsze, tych linii było też mniej. No i proszę, zajrzymy sobie, jak to tutaj wygląda. Tu są ostatnie drzwi, a tutaj jeszcze wagony metra są poza stacją.
Embrace the new dawn.